A my z tego miejsca chcielibyśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne.
Tak, chcieliśmy od razu przeprosić, że nas nie było przez kilka tygodni, ale wyjechaliśmy i byliśmy trochę zajęci.
Chcieliśmy też trochę nacieszyć się widokami, a nie siedzieć i montować po kilkanaście godzin film, vlogi.
Tak. I, na...
Także pre-, przepraszamy i
I chcielibyśmy z tego miejsca życzyć Wam dużo szczęścia w nowym roku,
dużo zdrowia.
pomyślności wielkich, szerokich i pięknych wypadów.
No i wszystkiego, wszystkiego, czego sobie tam zapragniecie, niech Wam się spełni.
Tak, podróży noworocznych, wiesz, życzeń noworocznych spełnionych. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Od RawvanAdventure.
Chcieli... Od RawvanAdventure. I jeszcze chcielibyśmy podziękować Wam, że jesteście z nami. Jest nas już ponad dwa tysiące sześćset subskrybentów. Prosimy też tych, którzy nie subskrybują naszego kanału, aby wcisnęli ten przycisk. Nic Was to nie kosztuje, a dla nas to jakaś taka dodatkowy power, żeby, żeby być coraz lepszym i żeby pokazywać Wam fajne miejsca, w których jesteśmy.
No tak.
Dziękujemy też naszemu patronowi.
Tak, dziękujemy Dominice.
Dziękujemy Dominika.
Pozdrawiamy stąd.
Jeżeli ktoś by chciał nas wesprzeć, to zapraszamy. To wszystkiego najlepszego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Hej.